Tym razem w moje ręce wpadł postapokaliptyczny Bentley. Zwróćcie uwagę na piękną linię nadwozia. Niestety jest trochę szorstki, ale ta piękna kratownica z przodu naprawdę robi robotę. Spójrzcie na stylowe osłonięte lampy. Niestety ma tylko stalowe felgi, co jak na tego typu auto jest trochę słabe. Ale trzeba przyznać, że wykończenie jest naprawdę na wysokim poziomie. Auto wygląda na bardzo mocne, stabilne i pewnie przetrwa nie jeden wybuch bomby. Z tyłu żadnych atrap, tylko prawdziwe wydechy. Bagażnik jest trochę mały, ale i tak zaspawany, także nie będziemy w czasie jazdy z niego korzystać. Drzwi dość mocne, ale łatwo się otwierają. Środek stosunkowo skromny, aczkolwiek mamy kilka udogodnień, jak chociażby elektryczne sterowanie szyb, których tutaj nie ma, i miejsce na głośniki, których też tutaj nie ma. Wewnątrz, jak mówiłem, jest dość prosto. Siedzenia są zaskakująco twarde, ale wygodne. Z tyłu powinno się zmieścić jakaś mała armata. Spójrzmy, co mamy tutaj. I teraz tak. Zaspawany schowek. Świetne wykonane nawiewy, które nie działają. Świecący się wyświetlacz. Postawiono tu na tradycję, czyli klasyczne przyciski. Automatyczna skrzynia biegów. No i rzecz najważniejsza, czyli podłokietnik, aczkolwiek jak wszystko jest twarde, w ogóle całe zawieszenie w tym aucie jest dość sztywne. Mamy przyciski na kierownicy, bardzo ładne analogowe wyświetlacze. Niestety auto odpalane jest na kluczyk, ale za to ma łopatki do zmiany biegów. I tak się prezentuje nasz postapokaliptyczny Bentley.